Maskara, która dokleja kępki na naszych powiekach, czy to w ogóle możliwe? Sięgnij po tusz, który o dwieście procent pogrubia i osiemdziesiąt cztery procent wydłuża Twoje rzęsy i wyczaruj piękny makijaż na swoich powiekach, nawet jeśli nie masz pokaźnych rzęs, nawet jeśli nie masz czasu nałożyć cieni, tak jak ja zrobiłam to dzisiaj. To sam ten wachlarz kruczoczarnych, pogrubionych, wydłużonych rzęs już będzie piękną ozdobą na, dla Twoich oczu, dla Twojego makijażu i jest to genialny element makijażu róż, tusz i już, bo naprawdę ten tusz robi niezwykłą robotę na naszych powiekach. Zostaw komentarz rzęsy w butelce, jeśli potrzebujesz takiego rozwiązania dla siebie, a ja z przyjemnością prześlę Ci ofertę na ten tusz. Produkt jest dostępny u mnie. Każde zanurzenie szczoteczki w buteleczce to kolejna warstwa doczepionych rzęs, a przy tym nie obciążamy ich, tylko one cały czas są mięciutkie, zaopatrzone w kompleks witaminowy, więc odżywione.